Dlaczego jesteś w kredytach? Ty nie jesteś tam dlatego, że myślał twój umysł, tylko że myślały twoje emocje.
Czemu uważasz, że konsolidacja jest zła?
Jak mówimy, że ktoś ma kilka kredytów do spłaty, to nie mówimy o osobie, która zainwestowała w kilka mieszkań na wynajem. Bierzemy kredyty na wszystko, od porodu do pogrzebu. Taka to już jest sytuacja. Dzisiaj o tym, jak uniknąć spirali śmierci i ewentualnie wyjść z tego całego syfu.
Cześć, to Niefinansowi. Dzisiaj powiemy Wam o tym, dlaczego nie musisz spłacać kredytu.
Problem w tym, że jednak musisz.
Zacznijmy od tego, że kredyty można spłacać lub nie.
Dzisiaj zupełnie odpuszczamy temat upadłości konsumenckiej i tego, co się w jej ramach dzieje, natomiast skupiamy się na sytuacji, która jest średnia, ale do wyprowadzenia, czyli sytuacji, w której jesteś w stanie spłacać kredyt.
Pokażemy Ci dwie najpopularniejsze metody wyjścia z długów. Jedna jest bardziej psychologiczna, a druga bardziej racjonalna.
Jedna ma wpływ na twoje serce i emocje, a druga jest po prostu rozsądniejsza matematycznie.
Zacznijmy od pierwszej metody, którą nazywamy metodą kuli śniegowej.
Polega ona na tym, że jeżeli masz kilka kredytów, to spłacasz je od najmniejszego do największego. Celem tej całej zabawy jest to, żebyś poczuł, że cokolwiek się dzieje, że masz jakiś progres w swoim działaniu. Umysł ma się cieszyć, że pozbywasz się ciężaru finansowego w postaci kredytu i niczym w grze wideo przechodzisz kolejny poziom kolejnego bossa i likwidujesz tego największego na końcu. Druga metoda nazywa się metodą lawiny.
Metoda lawiny polega na pozbywaniu się kredytów tych najdroższych, tych, których najbardziej obciążają nasz budżet, dzięki czemu obciążenia, czyli odsetki, które płacimy co miesiąc, będą coraz niższe. Ma ona uzasadnienie matematyczne, no bo ponieważ kredyty najbardziej oprocentowane to są te, które generują nam największe koszty. Jest to dosyć podobne do podejścia do planowania dnia i odhaczania najpierw najważniejszych zadań, czy też tych zadań, które nas najbardziej obciążają.
Jakie masz najważniejsze zadanie dnia?
Najważniejsze zadanie dnia to jest napisanie scenariusza na kolejny odcinek niefinansowych.
Mamy dwie metody spłaty kredytów i okazuje się, że z Tomkiem mamy dwa różne podejścia, bo
Moim zdaniem lepsza jest metoda lawiny, czyli spłacamy najpierw ten najdroższy kredyt.
ja uważam przeciwnie, że zacznij od tego, który jest najmniejszy, bo to, że zaczniesz od spłacania metodą kuli śniegowej, to ty poczujesz po prostu przypływ dopaminy i innych substancji, które powodują, że po prostu chętniej się zajmujesz tym procesem, nie wypierasz go. I to, że zaczynasz od kuli śniegowej, czyli bierzesz najmniejszy kredyt, spłacasz go, bierzesz drugi najmniejszy kredyt i spłacasz go, to wcale nie znaczy, że za chwilę sobie nie powiesz, dobra, jestem już trochę bardziej zaprawiony i matematycznie bardziej mi się opłaca spłacać droższy kredyt. Dlatego mówię, od której zaczynasz, a nie która w ogóle jest lepsza.
Znaczy, bo to nie jest tak, że któraś jest lepsza.
Nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
Jeśli czujemy, że pozbywanie się tego najdroższego kredytu będzie powodowało większą ulgę psychiczną niż pozbywanie się tych małych kredytów, tak jak w Maćka przykładzie, no to wtedy rzeczywiście stosujemy tą metodę lawiny.
Wchodzi jeszcze jedno pytanie, czy nie zamienić wszystkich tych kredytów, które masz, w jeden większy, czyli zrobić konsolidację kredytu. I tu moja odpowiedź pada, unikaj tego, po prostu zacznij spłacać i skup się na spłacaniu.
Nice opinion, but there's just one small problem with it. Who asked?
Czemu uważasz, że konsolidacja jest zła? Sam powiedziałeś, że preferujesz metodę kuli śniegowej.
Tak.
No to konsolidacja jest trochę powiązana z tą metodą, że łączymy te wszystkie nasze zobowiązania w jedno. Dodatkowo, jeśli mówiliśmy tu o metodzie lawiny spłaty najdroższego kredytu, gdzieś sumaryczne oprocentowanie tych naszych skonsolidowanych kredytów może być mniejsze, więc można powiedzieć, że konsolidacja może wykorzystywać dwa pozytywne aspekty tych obu metod.
Ona pewnie matematycznie na papierze jest najbardziej opłacalna. Natomiast to jest trochę jak z rozpoczęciem, nie wiem, uprawiania sportu, zmiany diety. Wygrywają ci, którzy po prostu zaczną to robić. Słuchaj, dlaczego jesteś w kredytach? Ty nie jesteś tam dlatego, że myślał twój umysł, tylko że myślały twoje emocje. Nie? One tobą sterowały.
To zależy chyba od kredytu.
Odetnijmy w ogóle kredyty takie inwestycyjne i kredyt hipoteczny, no bo to są duże inwestycje w czasie życia człowieka. Jak mówimy, że ktoś ma kilka kredytów do spłaty, to nie mówimy o osobie, która zainwestowała w kilka mieszkań na wynajem i ma je na kredyt, tylko mówimy o osobie, która ma kartę kredytową, ma limit w rachunku, ma jakiś kredyt odnawialny, jakąś chwilówkę, jak już jest gorzej.
Mhm.
Wiesz w ogóle, ile Polacy wzięli chwilówek w lutym?
Nie wiem.
1,5 miliarda.
To jest kwota.
Maks duża kwota. Specjalnym rodzajem kredytu jest kredyt hipoteczny, który w ogóle dla wielu ludzi jest inwestycją.
Prawdopodobnie jest to jedyny typ kredytu, który ci się opłaca.
Niezależnie, którą metodę spłacania wybierzesz, czy kuli śniegowej, czy lawiny, to ten kredyt przeważnie i tak jest na końcu, bo albo jest największy, albo jest najtańszy z kredytów, które posiadasz. Dawaj lajka.